Siemano. A więc tak, ten odcinek będzie krótszy. To będzie taki w sumie, nie wiem, pokazowy, można to nazwać podcast w sumie. Zacznijmy od tych komentarzy tutaj, pod tym filmem z LoLem. Co sądzę o WCF? Co mogę sądzić o WCF? Wiesz, spoko gildia, nie? Ogółem jest ten jeden baran, oczywiście wiadomo, o kogo chodzi. Ale tak to nie, żebym miał coś do nich. To, mówię, jest ten jeden gościu, kurwa Lolo, co mnie denerwuje i tyle. GDS. Do GDS-ów nic kompletnie nie mam. Także z tego filmiku to by było tyle. Weźmy tu. Co sądzę o BM? Co sądzę o Black Monster? Co ja mogę sądzić o Black Monster? <laughs> Jakbyście zmienili lidera, to może bym was inaczej traktował. Bo ślepo podążacie za tym głąbem, nygą i w sumie to tyle, nie ma tam jakiejś osoby poza właśnie nygą, których bym nie lubił, tak? Której bym nie lubił. No tak, to wiesz, są chłopy, które mają tego swojego lidera i ślepo idą za nim, robią to, co on mówi. Nie mają własnego zdania. Co sądzę o HRD? <laughs> Temat rzeka. Temat rzeka, kurwa. Osobiście nie mam nic do żadnego z nich. Nic kompletnie mi, ani Broly, ani tam kurwa inne Alberty nie przeszkadzają. Ale wkurwia mnie jedna rzecz. Te ich kurwa dziwne zagrywki, bo na przykład jednego dnia ci mówi, o okej, kurwa, wejdź se na expa i tak dalej, a następnego dnia już cię odpierdala, kurwa, chodzi, szuka cię, kurwa, na awku zabija, nie? To wiesz, sorry za wiadomości. Inaczej, bo ja, może wiecie, nie wiecie, nie jestem zbytnio konfliktowy. Jeśli Broly, czyli tak naprawdę lider, bo wszyscy wiemy, że naznaczona to jest taki lider pod publiczkę.
I to Broly decyduje. Więc jakby on się ogarnął i powiedział po prostu, że okej, nie bijemy się i tyle. Ja bym miał to gdzieś, nie biłbym ich w ogóle. A tak to jestem neutralny. Jak mnie ubiją, to ubiję, jak nie ubiją, to zostawiam i tyle. Co sądzę o banie Amora? <laughs> No szkoda gościa. Nie lubię go, ale go kurwa szkoda, nie? To czekajcie, napiję się. To wiesz. Kurwa. Przez swoją własną głupotę chciał pokazać, co to nie on. Poustawiał sobie boty. Dostał bana, tak? Ale z drugiej strony, co on kurwa komu robił na tym serwerze? Chodził tam z tym Nemezisem, się wyzywał i tyle. <laughs> Mi on nie przeszkadzał, ja mu nawet mówiłem, że kurwa mam gdzieś to, co on robi. Powodzenia mu życzę. I tyle. Specjalnie nawet konto na Mirage'u założyłem. To się tam przypruł znowu do mnie. Chuj wie, o co mu chodzi. Ja nic do niego nie mam, on wiecznie miał coś do mnie. Także no, to chyba było na tyle o banie Amora. Bo to... <laughs> Dobra, bo się kurwa zaplątałem. Był on potrzebny, bo pokazał, że tak naprawdę Ricardo kurwa może... No, nie obchodzi go, który masz level, tak? Jak są ewidentne dowody na to, że masz bota, dostajesz bana i tyle. A z drugiej strony, kurwa, no szkoda, bo nie ma się z kim, kurwa, pokłócić na tym serwie, nie? No lolo, ale lolo to jest idiota, nie? No tak to nie ma się z kim kłócić nawet teraz, kurwa. Co ja powiem, kot rucham cię matkę, kurwa, no bo taka prawda, no rucham mu matkę, nie? <laughs> To pozdrowienia, kociak. To tak, to wiesz. Amor był gościem, z którym zazwyczaj się ludzie wyzywali i było śmiesznie, nie? Także tyle, no. To by było na tyle. I pod tym odcinkiem zadawajcie, nie wiem, następne pytania, co o czym sądzę, tak? Bo z tego myślę, że można zrobić nawet fajną serię. Także co? To by było na tyle. Trzymajcie się, siema.